Zacznę od tego, że przed nami przesłuchania kandydatów na komisarzy unijnych, bo na razie jeszcze nie mamy komisarzy. Oni będą, e, można powiedzieć, przesłuchiwani, odsłuchiwani na posiedzeniach Komisji Parlamentu Europejskiego w listopadzie. Mam nadzieję, że Komisja Europejska ruszy od pierwszego grudnia. E, Rola T K, komisarza do spraw budżetu, pana ministra Serafina, jest i będzie kluczowa, jeżeli chodzi o nową Komisję Europejską pani von der Leyen. Jest na stole kwestia tego, jak będzie wyglądał nowy, przyszły budżet Unii Europejskiej, ta perspektywa na lata od dwa tysiące dwudziestego ósmego. Są różnego rodzaju kontrowersje dzisiaj dotyczące tego, jak ten budżet powinien być skonstruowany, czy tak jak do tej pory, czy na innych zasadach, na co pieniądze są dzisiaj najbardziej potrzebne, a są potrzebne w Unii Europejskiej pieniądze dosłownie na wszystko i każda branża i każda sfera życia domaga się dzisiaj więcej pieniędzy unijnych. Ta kołderka jest za krótka. No, założenie jest oczywiste, oczywiście takie, że komisarz unijny nie jest reprezentantem swojego kraju. Ma, jest ministrem, można powiedzieć, w rządzie pani von der Leyen, ma reprezentować wszystkie dwadzieścia siedem krajów unijnych, ale oczywiście, że komisarze nie zapominają o swojej narodowości, nie zapominają, skąd pochodzą. To bardzo dobrze, że pan minister Serafin będzie właśnie komisarzem do spraw budżetu, bo te sprawy budżetowe i dzisiejsze tarcia, dyskusje o tym, jak konstruować budżet unijny, będą kluczowe w nowej kadencji Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego. Wiadomo, że są kraje w Unii Europejskiej, które chciałyby zmiany konstrukcji funduszy unijnych, między innymi funduszy dla Polski, funduszy spójności. Mówią, Krajowy Plan Odbudowy się sprawdził, to działajmy z nowymi funduszami unijnymi tak, jak to było z Krajowym Planem Odbudowy, czyli między innymi odbierzmy polskim regionom możliwość decydowania o wydawaniu funduszy unijnych, tylko niech to będzie scentralizowane. My jako strona polska mówimy twarde nie i jestem przekonany, że także komisarz Serafin będzie reprezentował takie stanowisko.